Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi, zapraszam na prawdopodobnie ostatni odcinek serii Zagrajmy w Need for Speed Underground dwa. Moi drodzy, łezka się wokół kręci, cudowna seria się kończy, ale nic nie szkodzi, następna seria będzie jak najbardziej zacna, moim zdaniem. Dobrze, no to co, nie trzymam was w niepewności. Rozpoczynamy jakże długaśny ostatni pojedynek z panem bezwłosym.
Yeah, big deal. It was one race. It ain't gonna happen again. You can't do that. We have a deal. Look, just give me one more chance. I can take it. You! You're nothing but bad luck. I took you out once, and I'm gonna do it again. I'm calling you out right here, right now. Everything on the line. You down or what?
Srogo, srogo się zapowiada. Oczywiście co? Oczywiście ponury żniwiarz na samochodzie. Co on ma za gablotę? Co to jest za samochód? To w sumie nie wiem. Ale widzę, że startu nie ma aż tak dobrego jak my. Dobra, ładujmy sobie już nitro jak najszybciej się da. Czeka nas aż pięć okrążeń. Także będzie dużo możliwości do tego, żeby skiepsić <laughs> w tym wyścigu. Zobaczymy w ogóle, ile jedno okrążenie nam zajmie. Podejrzewam, że to będzie przez cały wyścig łeb w łeb. No nie może być za łatwo, nie może być za łatwo, kochani, no bo no to jest finałowy boss, jakby nie było, tak? Czy nie? Nie wiem, pierwszy raz to przechodzę. W sensie do końca oczywiście. Ja sobie po prostu nie zdawałem z tego sprawy. Jak ja mogłem sobie nie zdawać z tego sprawy, jak ja byłem młodszy, że ja tej gry nie przeszedłem do końca? No to jest jakiś skandal, ale wiecie co? No twórcy powinni jakoś to troszkę inaczej rozwiązać. Jednak dać jakąś informację, żeby odblokować kolejne wyścigi, powinieneś, nie wiem, ulepszyć swoją furkę. Kurczę, że ja to na to nie wpadłem, no nie wierzę. Dobra, przeszłość zostawiamy, jesteśmy tu i teraz, ostatni wyścig, fura odpicowana na maksa i to jeszcze do tego nie jedna. Nawet, nawet muszę sobie to zapisać w pamiętniczku, że Hammer, moi drodzy, Hammer został odpicowany na maksa. Tego to się nie spodziewałem. Naprawdę, w najśmielszych snach.
Dobrze, także co? No jedziemy, cały czas jedziemy. Nie mam zielonego pojęcia, jak daleko jest jeszcze do mety, ile nam zostało. No przekonamy się już niebawem. O, już meta. Dobra, czyli wyścig, a i czemu tędy? Troszkę dłuższa droga, ale nie ma problemu, jedzie za nami, także... Także jest dobrze. Dwie sekundy przewagi, dwie minuty do, do, na kółeczko, czyli łącznie wyścig będzie trwał około dziesięć minut. No zobaczymy, czy na tym się skończy nasza kariera, czy coś jeszcze nas cofa, bo, y, czeka. No bo tak naprawdę, czy coś jeszcze będzie z tą Rachel? Tego to nie wiem. W sumie ma taką fajną zieloną furę, kurczę, i nie, ani razu jej nie wykorzystywała. Raz nam tylko trzysta pięćdziesiąt zeta pożyczyła, no ale no na początku gry. Coś więcej? Bo zastanawia mnie to, bo z jej kuzynką, tak, o ile się nie mylę z pierwszej części, no to ścigaliśmy się normalnie. Więc czy może z nią będziemy jeszcze walczyć, bo się okaże, że to ona jest big bossem w tym mieście? Ale to by był niezły plot twist. Niemniej nie wyprzedzajmy faktów, na razie trzeba wygrać ten wyścig. Widzę, że on się nazywa Caleb? Caleb? Tak. Widzę, że nam daje spore fory. Także naprawdę nie czuję, że to jest poziom średni. Aj, karamba, nie tak, nie tak, ten zakręt brzydko wziąłem. Eee, Caleb or... czy też Caleb? Caleb? Nie pokazuje nam, że to jest, proszę ja was, średni poziom trudności. Tym bardziej jeszcze teraz trzeba wykorzystać to nitro, no bo po co ma się biedny marnować? Dobra, ślizgnijmy się tutaj, byle tylko nie wjechać w te bańki z wodą, bo to nas srogo spowolni. No ale takie jest zadanie. Kurczę, znowu pojechałem tędy, no przecież tamtędy lepiej chyba, wydaje mi się. A któż to wie? No tak, no tak. No i oczywiście gra musiała pomo- pomóc. Było pięć sekund, nagle są dwie. Standard. Oj, zagapiłem się. No, zbyt wychillowany jestem, ja widzę tutaj. Ale powinienem się bardziej skupić, bo wiecie, zaprzepaścić takie cztery okrążenia i w piątym nawalić, co często mi się zdarza, fakt faktem, no to byłoby trochę lipne.
W porządeczku tutaj. Lecimy zakrętasek. No, tu nie ma co zwalniać. Tym bardziej, że teraz trochę odskoczymy naszemu przeciwnikowi na autostradce. Ile? pięć sekund. No to jest taka dosyć spokojna przewaga jak dla mnie. Spokojna, bardziej uspokajająca mnie. Bo podejrzewam, że on tam to się gotuje w tym samochodzie i nie może nic z tym zrobić. Ciężko mu jest zredukować tą przewagę. No, no cóż, no tak nas obrażał, że nie mam zamiaru yy, dawać mu żadnej taryfy ulgowej. Okej, zdecydowanie z tej prawej strony tutaj jest lepsza opcja. Dzięki temu jeszcze bardziej mu odskoczyliśmy, a on chyba w coś jeszcze uderzył, to, to już w ogóle komplet. Dobra, teraz muszę pamiętać, że chciałem tutaj zjechać. E, nie, to jeszcze nie tutaj. Czy ja widziałem, że ten samolot się jakoś przetransportował? Tak dziwnie? Czy to moje jakieś halucynacje? Okej, tutaj chciałem pojechać. Zobaczmy. Zobaczmy, czy będzie lepiej, czy też nie. A bez szału. Chyba tam było lepiej, bo tutaj tak jakoś mocno nami rzuca. Pora na przedostatnie okrążenie. Efekt nitro tu jest fenomenalny, uwielbiam go. Jak po jakichś grzybkach, halucynkach, autentycznie. Nie, żebym miał doświadczenie, absolutnie nie. A takich substancji to raczej się nie tykam. A raczej, no na pewno. Czasami mam problem, żeby przyjąć jakieś leki, których nie znam, jakby to powiedzieć, nie wiem, co ze mną zrobią. To tym bardziej nie takie używki. O, serce by mi z nerwów wysiadło chyba. No, także całkiem spory ruch, jak widzę, w tym Bayview. Pewnie Caleb zadzwonił po swoich wszystkich kolegów, taksówkarzy i innych uczestników ruchu drogowego, żeby uprzykrzali nam ten przejazd jak tylko się da. A koniec końców wygląda na to, że to jemu uprzykrzają życie, niż, a nie nam. Ajejej.
Dobra. Fantastycznie rondo objechane. <clears throat> Już jesteśmy blisko końca kółeczka. To tutaj się trzymajmy tej lewej strony, bo faktycznie jest dużo lepsza moim zdaniem. A nie tu, tylko w nas-, na następnym zakręcie. To będzie. O proszę, zniknęły stąd beczki, czyli nie pamiętam, czy to my, czy to nasz przeciwnik w nie uderzył. No to co? Pora na ostatnie okrążenie. Zobaczymy, co tam ee, Łysy ma do powiedzenia na ten temat. Bardzo mnie to ciekawi. Bardzo mnie ciekawi jego reakcja. Szkoda, że się nie założyliśmy o fury, bo bym przynajmniej zyskał jeszcze jeden samochód. Przerobiłbym go pewnie na żyletki. Albo spieniężył. Bo mając takiego Skyline'a, to po co nam co innego tak naprawdę? Jeśli tak jesteśmy zwycięzcami, posiadając tyle samochodów fantastycznych. Zakręt ostry, ostry, dobrze, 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 dobrze wyszło. Uzbierajmy trochę nitro, ile się tylko da. Hop, hop, przygrzejmy. Czekaj, uj, upsik, upsik, nie, no właśnie, to jest to, co mówiłem. I nagle tutaj się coś dzieje dziwnego. Czemu ja pojechałem tędy? Się stresuję teraz tylko niepotrzebnie. Hmm. O proszę. To jakiś skrócik. No, rychło w czas. Odkryłem to. <laughs> Ale żeśmy go odstawili, w co on uderzył? czternaście sekund? My god. Chłopie. No, srogą przewagę sobie teraz zrobiliśmy nad nim. Mimo że uderzyliśmy jeszcze w inny samochód. Tego to się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Okej. Tutaj wychodzimy na prostą. No to co? Już końcóweczka, nie? Ile tam przewagi? dwadzieścia sekund. O to chodzi, moi drodzy. O to chodzi. Wow, tu jeszcze było nerwowo. Tak to ja rozumiem. No. Jak kończyć, to z przytupem. Prawie dziesięć minut się zmieściliśmy. G T O dwadzieścia sekund później przyjechał. <laughs> Haha. What?
Oh, that was amazing!
Awesome racing! I can't believe it!
That's it! It's over for him. Over!
Yes!
I can't
Gratulacje! Jakież to gratulacje! Ukończyłeś grę! Wszystkie ulepszenia mechaniczne oraz stylistyczne zostały odblokowane w trybie szybkiego wyścigu. W świecie gry nie ma już żadnych wyścigów do przejścia. Wróć do garażu i zagraj ponownie w poprzednie wyścigi. Moi drodzy, czyli to był ostatni finałowy wyścig. Nic więcej już nas nie czeka w tym undergroundzie. Smutek, smutek, jeszcze raz smutek. Ale czekajcie, co to za nowe pojazdy? Nie, to chyba jakieś stare informacje. Naprawdę z wielkim smutkiem i no może nie rozczarowaniem, ale e, myślałem, że jeszcze coś nas tutaj czeka, że ten odcinek się nie skończy aż tak szybko. No niestety, niestety, już jest po wszystkim. Już pokonaliśmy go, zostawiliśmy go z niczym. Wiedźmy tylko, upewnijmy się, że nic więcej tutaj się nie odblokowało. A może jakiś super wóz? Nie no, S W R X Impreza to wszystko. Hmm, szkoda, szkoda. Smutek. Naprawdę duży smutek. Przeskoczmy jeszcze do garażu. Hmm. Zobacz nagrody właśnie, bo zobacz czasopisma. Chyba nie mamy wszystkich czasopism, bo tam je, albo okładki. Co tam są? Nie, okładki są wszystkie. A przepraszam. Podpisane umowy. Dobra. Czekajcie, jak wrócimy jeszcze do zwiedzania na chwilkę. Grę ukończono mamy w siedemdziesięciu trzech procentach. To mnie też ciekawi. Eee, czy chodzi o to, że te wyścigi, które są... O, na przykład wygranych czasopism dziewiętnaście na dwadzieścia. Hmm. Czy po prostu chodzi o wszystkie wyścigi, które są ukryte jeszcze na mapie? Dlatego pokazuje nam siedemdziesiąt trzy procent. Przepraszam, co tu się rozpędzasz? Dlatego nam pokazuje siedemdziesiąt trzy procent ukończenia wyścigu? Prawdopodobnie tak. No bo napisali, że nic nas już tutaj nie czeka w wyścigach. Żadnych wyści- żadne wyścigi już na nas nie czekają. To sprawdźmy, upewnijmy się, czy nie ma jeszcze jakiegoś draga może, czy coś. Walnąłbym sobie takiego draga, tak z ciekawości samej.
No ale niestety nic tutaj nie widzę. Dobra, może pojedźmy w jakimś, w jakimś kierunku. Może w takim razie będzie nam łatwiej cokolwiek znaleźć. A nuż się coś napatoczy. Byłoby bardzo, bardzo, bardzo miło. Nie powiem, że nie. No na pewno outruna byśmy mogli strzelić, ale to już mamy też za sobą moim zdaniem. Hmm. Ups. No to będą musieli po nas poprawiać. Dobra, to wybrałem świetne miejsce, akurat takie, gdzie szczerze, szczerze powątpiewam, czy będą tutaj jakieś wyścigi na nas czekały. No okej, dobra, to się pozbądźmy tego G P S-a, bo nam będzie tutaj tylko nakierowywać na to cały czas. No, niestety nic tutaj takiego nie widzę. Żadnych innych wyścigów. Naprawdę wszystkie się pochowały? Czy po prostu nie mogę ich znaleźć? I to siedemdziesiąt trzy procent zostanie już na zawsze. Bo dałem ciała i po prostu mm, ten wyścig powinien być na przykład... Ten ostatni wyścig z bossem powinien być przechodzony po, e, po zaliczeniu tych wszystkich wolnych, powiedzmy, czy tam nieoznaczonych wyścigów. No najprawdopodobniej tak to wygląda. Dobrze, moi drodzy. Nie ma sensu dalej tego przeciągać. Pokonaliśmy, zostaliśmy mistrzami. Trochę mało, mała ceremonia, że tak powiem. Mało takie efektowne to było zakończenie, ale jest. Zwycięstwo. I przejście całej gry. Dziękuję, że byliście na tej serii. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!